10 O kurwa jest mocno Ej Powieki ważą 115 Oblicz powierzchnię kwadratową pepzona Adama My wczoraj robiliśmy tego Ej rutę! Z szaka Co? Rudy, łatwiej przeskoczyć niż opę O czemu chcę ten dwa Karier E patrz z jest stary i to Polak w harrierze. W Revi Nie wiem. Może tak naprawdę Rewi tak szybko kończy, bo ten, bo idzie grać harrierem. Spekulacja. O mój Boże. O mój Boże. O kurwa, to jest ta chwila. Nie! Nie, nie chcę nic mówić, nie, ale ten Muszyn się prawie wyjepał i myślę, że on nie powinien w ogóle pomyśleć, że ta piłka Na leci. Na własnych rzutkach tak. starto będzie lepiej chodziło. Mhm. Uh -huh. I leci jeszcze poziomu, do tego brakuje. 202 Czy trzy mecze? No trzy mecze i będzie git. Dobry, nieco pani na dzieci dobry no to ja się zbieram. Wracam do żony, wracam do żony, wracam do żony. Wracasz do żony Piotr Kryw Piotrze Kryw, ja proszę przestać O kurwa! UŻRZUTO! NIE, TO MÓJ DAWID HALANDO, STARY! OOOO, RUCHAM GO! Nie, ale ja trzymałem l 2 O, bierdany. Czarna magia i zrzuci. Jak wychujać dwóch Amerykanów pod rząd? Nie sprzedać im burgera! Free McDonald's. O, kurwa. Nienawidzę. Jest wasz winność! He, co ty robisz, kurwa, tym radarem? Pierdala jest. No, co za cwell, ja A masz ten playstyle szary, że mocne wrzutki, czy... Mm -hmm.